Hej, siemaneczko, witajcie, z tej strony Gileon i to dzisiaj w sklepie 26 marca 2023 roku i zobaczymy powrót superbohaterek, czyli tutaj wstrząsara za 1800, tancerka Dynamo, podżegaczka, polarna, reakcja, wielki wolt, łowca, zapłon, hipersonik, wanderlust. No i co dalej? Mamy sprzęt bohatera, czyli tutaj płaszcz emotkowy za 400, widmowy impuls za 1200, holoplecak za 400, zestaw sprzętu bohatera za 1400, dalej mamy dowódczyni drużyny przytulanek za 2000, przytulny podróżnik za 800, przytulna łapka za 800, kamuflaż przytulasów za 300, misiolot za 1500, przytulna poświata za 500 i zestaw drużyny przytulanek za 1200, jeśli mamy tutaj lotnie i malowanie. Dalej mamy Razor za 1200, Kurohomura za 1500, Srebrny Płomień za 500, Battle Breaker za 200, zestaw Battle Breaker za 1800, jeśli mamy muzykę. Dalej mamy Galaktyczna Grapplerka za 2000, Gwiezdne Ostrza Galaxy za 1200, Portal Wirowy za 500, zestaw Grapplerka Galaxy za 2500. Dalej mamy Pustogłowy za 1200, Móżdżak za 1200, Pętla za 1200, Sprężynowiec za 500, Gumowe kości za 500, ujęcie hashtag 14 za 200. No i co, zestaw sypherpk nadal w sklepie, zestaw ponadczasowe piaski też nadal w sklepie, w kosmosie też nadal w sklepie, Ocalali z Raccoon City też nadal w sklepie. No i to tyle, także co widzowie, jeśli sklepik się podobał, to pamiętajcie, sub z dzwonem, łapka w górę, kod Gileon w sklepie. A i przypominam, że dzisiaj jest zmiana czasu, także z drugiej zamienia się na trzecią, więc sklepy Fortnite'owe od dzisiaj nie są o pierwszej, tylko o drugiej. Także jakby ktoś nie wiedział, to właśnie taka zmiana. No i się z wami żegnam, siemneczko.